Niewdzięczny ty jesteś, kurde. Dawaj łysy, myśl. O! Siemano, dzisiaj pierwszy odcinek z tuningu z Łąpelka. Mam taki plan, w końcu nie będę dotykał tutaj ręką turka. Wymienić całą skórkę. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Polakierować te plasticzki na czarno. Tutaj plastitipem machnę logo na czarno. Taki wiesz tuning w moim stylu. Patrzcie, jak wyszła tutaj profesjonalnie gałeczka. Złapię zoom. No zajebiście to wygląda, faktycznie, no w tej kamerze to już w ogóle. <clears throat> Nie wiem, czemu to tak wyszło, takie pomarszczone. O, tu tak ładnie, gładko. No i tu taki pryszcz wystający, ale to... Ale tam, lepiej niż było. No jak to zdjąć, bo gorąco, ja się tu stopię. O, tu widać, jak jest wyjechana kierownica, mam nadzieję, że to widać w kamerze. Te przyciski są jeszcze git, tylko... Ja chcę niebieskie obszycie. Tu czarny lakier, połysk. Tu zrobimy logo chińskie. A jak? Ma być luks. Jak to majster mówi, on, no nie, zablokowała mi się kierownica. Już nie mam tlenu, tu jest tak gorąco, ale jakoś to będzie. Światło prześwituje. O, tak jest pięknie. Ale te szwy tyle lat, no to mam nadzieję, że taką nić dobiorę, która też tyle wytrzyma. Chociaż ja tyle nie jeżdżę tam. Bez przesady. Mam nadzieję, że ta kierownica wyjdzie grubsza o wiele, a nie taka cienka jak teraz jest. Mi się nie podobają takie cienkie kierownice, ja bym chciał taką od BM-ki, M-ki grubą. Wtedy to jakoś wygląda. No tak, no zabieramy się na roboty. Będzie malina. Malina. Dawaj, bo cię noc zastanie. A właśnie, nie powiedziałem, co mi będzie potrzebne. Odkręcić akumulator. Tak. Śrubokręciki płaskie do wyjęcia poduszki. Torx 50. Męski, nie jakiś tam małe fifki. I co jeszcze? A, Torx 20. No. Dawaj. Mam nadzieję, że szybko się odkręci i zwijam do domu. Torx 20, Torx 20, Torx 20. A, i tu z tyłu są jeszcze takie dziurki. Tam się wpycha właśnie ten płaski śrubokręcik, żeby poduszka odskoczyła, bo ona jest na takich... To potem pokażę, ale tak to jest. Tu trzeba wymacać pod Torx 20. A po cienku ciężko idzie. O! Chyba, nie. Boże, śruby obkręcisz, człowieku. A nie, wtedy kręcasz, odkręcaj.
Kurde, idź. Nie, czekaj. Weź się na dół. O! Teraz tak, o! Weszło. Na dole mamy to X20. Wyskocz. To jest na zaczepach? Jak widać profesjonalnie, kurde, nie tam bez... Jak połamię, to kupię drugą. O! Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czym to zrobić, żeby to nie zarysować tego. Kurwa. Nie no, coś to trzyma. Ja już nie wiem, co ja robię. Tak, polecam się na przyszłość. Nie no, kręci się dobrze. Wyszło. Tak. Uj. Wychodź. A to? O, wyszło. A to jakieś kable trzymają. Ale tego... Skup się, skup się. No, wyjęliśmy tutaj. Ale tu trzyma kabel. Czekaj. Czekaj, czekaj. O. No bo tam głębiej nie wsadzę, no. Tu. Kurde, to jeszcze nie idzie, jest odkręcone. Może te śruby z tyłu pokażę, da radę? Damy radę. O, takie dziurki są, to jest z tyłu. Z boku. Daj to. Daj to. No złap. O, jest tu. Może będzie widać, gdzie to. Nie będzie widać. A ten znaczek jest zdejmowalny? Chyba nie. Jego naczano. To tu. To oklejać tu się oklei. Tak. A tutaj plastidipem, a tu wydrapię paluszki. Tak. Efekt końcowy będzie. Ale malina. Tak, o. Po paluszku. Tak. No weź, nie bądź taki, no. O! Weszło, nie. Teraz trzeba wygrzebać dziurę.
O, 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 jest. Jest. To jest w którą czekaj. No. Puść. O, jest, idzie. Nocne paluszki. Uff, Boże, ubrał się w bluzę, się zaraz cały spoci. Ja pierdyle. Poszło? Poszło. O Jezu. Co tu? O, sama wyskoczyła, dzięki. Dzięki, dzięki. Tak? To stąd? No chyba nie z dołu, no kurde. Boże. O kurwa. Szarpłem trochę, ale wyszło. To czemu to nie chce wyjść, kurwa, żeś? No nie wiem. Wypiąć to? A wypnij. Dawaj łysy, myśl. Dobra. Nie ten, grubszy. Przecież też taki. To jest taka błona, ale przez błonę się trzeba przebić. Taka gumowa i za tym powinny być takie zapadki. A tu na męsko trzeba chyba wejść. Nie wiem. Wychodzisz czy nie wychodzisz? Kurwa. No, dobrze, że sobie biorę tyle czasu zawsze na takie roboty, bo to do rana zejdzie.
A few moments later.
W górę czy w dół? No ja pierdolę. Jaki niewdzięczny ty jesteś, kurde. O, ale tu... No to jest lewy. Posuwamy się do przodu, a jakże? Nagrywa się to? Nie wiem. No tak jakby była kiera, kurwa, sportowa.
O Boże, nie no, muszę to pokazać. Mistrzostwo świata. Kiera była farbowana. Widać różnicę koloru. Jaki był oryginalnie, a jaki... Ja pierdzielę, jaki jest. Tu też to widać. O. No tak. Profesjonalista. Kurwa ty. Nie wiem, skończę nagrywanie, jak ten to się... To włączę i to... Boże, jest, udało się. Nie wiem. Chyba z godzinę z tym walczyłem. Ja się jednak do tego nie nadaję. Ale będę to robił dalej. <laughs> Boże, w końcu wczołgałem się tam. Poświeciłem sobie latarką i zobaczyłem, jak to wygląda, żeby dostać się do tych pieprzonych zapadek. Tej i tej. Tej tu, o. Tej. Bo chyba, Jezus, obdziebałem tam równo to. Nie wiem, czy to jest warte. No bo się teraz to odepnij. Boże, tą poduszkę, ile to waży. Boże, matko. Tak oprzyj. O, teraz wszystko widać. Tak, tylko jak to? Jak to się odpina? No. Śrubokręt. O! Wyszło. Wychodź. I co to wychodzi? Jeden. O! Ja pierdolę, mamy to. Tu jest niby Torx 50. A jak to jest scentrowane? Odkręcaj to. Kurde. Jak to jest? O ja pierdzielę. Kurwa. No ta, w końcu kierownica. Ale to jebane. Srogo jest. Trzeba zrobić inaczej, inny manewr, zablokować ją. O, teraz. O Jezu, nie, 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 nie. Poszło chyba, poszło. Pokaż.
Nie w... kurwa. O, idzie. Idzie. Ale dziwnie tak oporowo się kręci na każdym przekręceniu. Nie coraz lżej, tylko cały czas kurwa ciężko. Kręci tam. Pierdolisz. Aż się niczego nie będzie trzymać, trzymaj kolanami, radzisz. Jak to potem dokręcić? Weź przestań. Gdzie paluszkiem? <laughs> Tak, na pewno. O Jezus, jak mi się ręka zmęczyła. O Jezu. O, teraz idzie paluszkiem. Ale mi ręce bolą, Boże. Dobra, operacja zdjęcia udana. Tutaj widzimy śrubeczkę. Torx 50, naklej do gwintów. Tak. Jaką dziurę ma. Tu jest taki znacznik. One się muszą pokrywać. Jeżeli chcesz jechać prosto, oczywiście, możesz tam jeździć bokiem zawsze, no to... Ale to nie BMW. Bo jakiś smar tutaj jest, nie wiem, dobra. Następna część chyba będzie z malowania tego wszystkiego, tak jak ja to chcę zrobić. Tych plastików i tego. Tak to pomaluję i pokażę może to. Czy co w tym ciekawego lakierowanie. Te plasticzki trzeba będzie wyjąć, wypchnąć. Mam nadzieję, że to się jakoś da łatwo. To się zregeneruje. Ja jakimś śrubokrętem tu zrobię takie rowki. Będzie malina. Tak. Do zobaczenia.